Siemaneczko, niezależnie od tego, czy tworzycie na Instagramie, TikToku, streamujecie na Twitchu, czy po prostu nagrywacie filmy na YouTube'a, wiecie dobrze, jak ważne jest oświetlenie, zarówno w wideo, jak i zdjęciach. Bez dobrego oświetlenia ani rusz. Za chwilę Wam pokażę, dlaczego tak uważam, ponieważ ta scena bez światła byłaby kompletnie nudna i nijaka. Jak widzicie, bez światła w tle jest naprawdę słabo. Okej, wciąż da się tak nagrywać, wciąż to jest akceptowalne, ale co by się stało, gdybyśmy wyłączyli nasz miecz świetlny? Koniec. Tak naprawdę jakość prawdopodobnie się teraz dla Was pogorszyła, wszystko wygląda gorzej i gdyby nie to, że mam połowę okien odsłoniętych, to moglibyście w ogóle mnie nie widzieć. No ale dobra, wielu z Was może uważać, okej, okej, okej. Jeżeli mamy super oświetlenie za pięćset, sześćset, siedemset złotych, dwa softboxy, no to każda scena, każda osoba będzie dobrze wyglądała. A co jeżeli bym powiedział Wam, że ja jako postać jestem tutaj oświetlany za pomocą tylko jednej małej lampki od Newella, a dokładniej miecza świetlnego. I serio, tu mam do niego pilocika, cyk, teraz jest ciemno, włączamy, zwiększamy sobie jasność, możemy sobie zmieniać różne kolorki. Naprawdę lampa jest bardzo ciekawa, więc jeżeli jesteście ciekawi, co ona ma Wam do zaoferowania, to już pokazuję, a uwierzcie mi, jest co pokazywać. Na testy otrzymałem lampę Newell Kathi R G B, czyli poręczny miecz świetlny, który oferuje nam zarówno R G B, jak i światło białe w jednej z trzech temperatur barwowych. Przez wzgląd na specyficzny kształt, lampa ta daje nam duże pole do manewru, jeżeli chodzi o jej wykorzystanie, ale to pokażę Wam w dalszej części filmu. Sama lampa przychodzi do nas w kartonowym opakowaniu, na którym znajdziemy główne cechy produktu, ale wygląd opakowania schodzi tutaj na dalszy plan, ponieważ to zawartość jest tym, co zaskoczyło mnie najbardziej. A czemu? Ponieważ dostajemy tutaj pokaźny zestaw akcesoriów, który już Wam pokazuję. Po wyjęciu z kartonu okaże się, że mamy tutaj torbę z logiem producenta, uchwytem na górze i ta torba jest zapinana na suwak, co sprawi, że tak naprawdę nasza lampa będzie bezpieczna w podróży i nie będziemy się musieli bać o to, że coś nam przypadkowo wypadnie w transporcie. W środku mamy wszystkie pozostałe akcesoria, czyli zaczynając od kabla U S B typu C, posłuży on nam oczywiście do zasilania lampy, do ładowania jej, ale też to, co jest ważne, to to, że możemy na przykład lampę zasilić bezpośrednio z powerbanka i ona będzie wtedy normalnie pracowała. Także za to spory ukłon w stronę producenta, ponieważ to się przydaje szczególnie przy dłuższych nagrywkach. Dodatkowo mamy tutaj dwa uchwyty magnetyczne, które sprawią, że będziemy mogli lampę sobie przykleić do dowolnej metalowej powierzchni. Jest też tutaj taki pasek, który możemy przyczepić do lampy i jeżeli kupicie tę lampę, to polecam to zrobić, nigdy nie wiecie, kiedy on się może przydać. No i tutaj jest też pilot. Uwierzcie mi, że to jest prawdziwy game changer. Mamy tutaj oczywiście podstawową kontrolę nad lampą, ale jeżeli lampę gdzieś na przykład powiesimy albo przyczepimy na magnesy, to bardzo dużo to zmienia. Oczywiście nie mogło tutaj zabraknąć także papierologii, która występuje zarówno w języku polskim, jak i angielskim. W instrukcji mamy wyszczególnione wszystkie przyciski oraz ich funkcje oraz mamy także podaną specyfikację techniczną produktu. Ale nie martwcie się, że jeżeli byście zgubili i na przykład nie pamiętali, jak macie coś zrobić, dodatkowo na kartonie macie tutaj kod Q R, który po zeskanowaniu przeniesie Was na stronę, z której możecie sobie pobrać instrukcję obsługi.
Jeśli chodzi o wykonanie, to ciężko się do czegoś przyczepić. Mamy tutaj sto pięćdziesiąt diod L E D, które ukryte są za dyfuzorem. Tył lampy to eleganckie szczotkowane aluminium, na którym widnieje tylko nazwa producenta. Reszta wykonana jest z plastiku, ale jest on dobrej grubości, także nie musimy się bać o to, że przypadkowe stuknięcie sprawi, że obudowa pęknie. Dodatkowo rękojeść ma specjalną fakturę, która zwiększa właściwości chwytne lampy. Sterowanie odbywa się za pomocą przycisków, które znajdują się właśnie na rękojeści. Tam też jest ulokowany port U S B typu C. Plus i minus odpowiedzialne są za zmianę natężenia, a przycisk w środku za włączenie lub wyłączenie lampy oraz przełączanie między trybami. Znajduje się tutaj także port podczerwieni służący do kontroli poprzez pilota. Lampę możemy trzymać w dłoni, przymocować za pomocą tych magnetycznych uchwytów albo po prostu zamontować na statyw, ponieważ u dołu jest gwint jedna czwarta cala. No i jest też tutaj coś dla tych, którzy lubią dźwięki. Nie martwcie się, że lampa może być dla Was za mocna, ponieważ na pilociku mamy odpowiednie ustawienie, które odpowiada za moc świecenia i zobaczcie, teraz będziemy po prostu sukcesywnie zwiększać, aż osiągniemy maksymalną moc, która wręcz razi w oczy. Dodatkowo mamy jeszcze tutaj trzy przyciski, które odpowiadają za kolejno dziesięć procent, pięćdziesiąt procent i sto procent mocy świecenia. Ja obecnie jestem doświetlony na jakieś siedemdziesiąt procent mocy świecenia lampy i lampa jest na odległość mojej ręki. I teraz pozmieniamy kolorki tak, żebyście zobaczyli, jak te kolory wyglądają w kamerze. Także ja po prostu będę cicho, no i możecie patrzeć. No powiem Wam, że to siedemdziesiąt procent, szczególnie przy zmianie kolorów, wydaje się być nawet troszkę za mocne. Poza zmianą kolorów mamy także tutaj dziesięć wbudowanych trybów, takich jak stroboskop czy chociażby światła policyjne. Jeżeli chcemy sobie przełączyć te tryby albo zmienić kolory, to klikamy oczywiście kolor i tutaj plusik albo minus. Jeżeli chcemy się przełączyć między trybami świecenia a zwykłymi kolorami, klikamy przycisk flash. Za zasilanie odpowiada tutaj wbudowany akumulator o pojemności dwa tysiące dwieście miliamperogodzin i pozwala to na około trzy cztery godziny świecenia na pełnej mocy. Na szczęście, tak jak wspomniałem już na początku, możemy zasilić lampę bezpośrednio z powerbanka, więc czas pracy na baterii nie powinien tutaj stanowić żadnego problemu. Jeżeli chodzi jeszcze o samą specyfikację taką stricte techniczną, lampa ma wymiary trzydzieści dwa na pięćdziesiąt pięć centymetrów, waży dwieście dziewięćdziesiąt dwa gramy, oferuje nam tutaj trzy główne tryby świecenia temperaturą białą, trzy tysiące, cztery i pół tysiąca oraz sześć tysięcy kelwinów oraz sześć kolorów światła R G B. Jeżeli chodzi zaś o moc świecenia, mamy tutaj skokową zmianę i jest to od dziesięciu do stu procent z przeskokami co dziesięć procent. Zastosowań tej lampy możemy znaleźć naprawdę bardzo dużo. Jednym z nich może być ustawienie jej za postacią, tak żeby po prostu nadawało tej takiej charakterystycznej łuny kolorystycznej. I wyobraźcie sobie, że tutaj na przykład zamiast ściany byłyby jeszcze różne tła fotograficzne. Wyglądałoby to o wiele lepiej. I tak jak mówiłem, lampa jest za mną. Przycisk jeden na pilocie, zmieniamy kolor i mamy już całkowicie inną scenę. Wszystko wygląda inaczej, mimo że nic nie zmieniłem, Poza ustawieniem tylko i wyłącznie barwy. Uważam, że to jest naprawdę fajne rozwiązanie. Jest jeszcze wiele innych sposobów, jak możemy wykorzystać lampę. Tutaj macie na przykład pokazane, jak na moim streamie ona doświetlała tło, a tutaj macie pokazane, jak po prostu na filmie ją wrzucam, po to, żeby te obszary, które są dookoła mnie, nie były puste, tylko też były wypełnione światłem. Tutaj tak naprawdę będzie Was ograniczała tylko i wyłącznie Wasza kreatywność, no i może jeszcze ewentualnie przestrzeń, bo potrafią te wszystkie lampy zajmować trochę miejsca. I zobaczcie, jedna lampa za dwieście pięćdziesiąt złotych. I od razu tutaj powiem, dwieście pięćdziesiąt złotych wydaje się dużo dla osoby, która dopiero chce na przykład wejść w nagrywanie, wejść w fotografię. Ale dla osób, które już są w tym biznesie, uwierzcie mi, dwieście pięćdziesiąt złotych to są naprawdę małe pieniądze. A w tej cenie otrzymujemy dobrze wykonaną lampę, która może nam posłużyć naprawdę w wielu, wielu różnych celach. Jest zasilana na baterię, w sensie wbudowany akumulator, dodatkowo działa też pod kablem i ma pilota. Uwierzcie mi, jak ja zobaczyłem po prostu maila od Newella, że chcieliby mi wysłać tę lampę na testy, to się bardzo ucieszyłem, ponieważ będę ją wykorzystywał, gdzie będziecie mogli niedługo też zobaczyć. Ja nie chcę przedłużać więcej, dlatego słuchajcie, zostawcie suba i lajka. Zostawiam wam oczywiście w opisie linka do tej lampy i co, jeżeli chcecie więcej takich materiałów, to dajcie mi znać w komentarzu, ponieważ zawsze jak widzę te komentarze od was, to wiecie, jakoś tak nieco więcej motywacji jest. Tymczasem co? Wyłączam lampę i widzimy się za tydzień.